Mienia zauwyt i goritwy do Kiedy reaktor w atomowej elektrostancji zrzenił było 5 lat. Pamięć, toczno, jakby wczoraj. Ojciec robotał w elektrostancji. Dnią katastrofy ojciec nie miał odpustu. Ojciec wierił, że test reaktora nie uda Uznał, że nie można wierzyć Anatoliu Dłatkowowi, który nie robotał na reaktorach na elektrostancji. Всю жизнь он работал на подводных лодках. В этой работе Анатолий имел случай. Он был в случайной аварии и взял на себе много смертельного радиоактивного камня. Он пережил. Моя мать была медсестрой. Эту ночь он работал. День назад отец забрал меня на рыбалку. Мы докладно смотрели, как небо ночью. Кереси кают огонь, как взрыв. jest spokował a i był szczęśliwy, że on katastrof. katastrofę. Rano wszyscy o tragedii. W o mojej Matlery była bardzo dużo ranienych z pożarnej ochrony. On nie wie, że z każdej sekundy przyjmują śmiertelną dawkę radioaktywnej łuczy. Moja mas umierała przez w niedzielę. 10 lat po katastrofie. Ja wierną z ojcem w zonę. Chciał przystąpić, czy ja nie był. niczego nie na wieczno. Frakcja rozbiła się. Potem jak większość z nie wróciło w bazu. Ojciec, jeden z tych, którzy też nie wrócili. Po w śmierci, ja ostracje się samy. Sapierali artefakty po z tych pór ja uczestwował jedynie. Zdzielał każdemu człowieku, którego spotkał. I oto moja historia. С тех пор я иду дальше в путешествии. Не знаю, что будет утром. Важно только. Это что здесь и теперь. you mm -hmm.